W kolejnym dniu zaraz lecimy szybko zrobić test. Test, tak jak mówiłam ostatnio, będzie Berlisso o smaku piernikowym. Udało mi się znaleźć jeszcze w lodówce, ale dzisiaj nie o tym mowa. Dzisiaj będziemy robić fit, tartę, mega, mega fajną, mega super sportową tartę. Bo już pomału się kończy wiosna, lada moment zacznie się lato, więc myślę, że taka tarta jest megaśna, jeśli chodzi o makrosy. Podam Wam dokładne wyliczenie makro i zobaczycie, jest naprawdę mega w porządku. To co, idziemy? Berlisso o smaku piernika. Ciekawa jestem, czy będzie faktycznie smak piernika, bo to jest produkt poza wyborem, więc po prostu może tego smaku piernika nie być. Może być to nawet tutaj truskawka w środku. No widzę, że jest czekolada. Ściągniemy sobie wieczko. Tak się prezentuje. A jaki ma smak? Czy faktycznie piernika? To smakuje tak, jakbyście jedli ciasteczka świąteczne. Ma to taki smak, mniam. Na spodzie jest śliwka mieszana z cynamonem i taki smak pierniczków. Pierniczków? Dosłownie, taki to ma smak. Jeśli miałabym polecić, myślę, że mogę polecić. Jest naprawdę megaśny. Od 0 do 10 myślę, że dyszka na pewno. Dyszka na pewno, naprawdę ma bardzo, bardzo pyszny smak. Kaloryczność, no powiem Wam taka sobie, bo to on ma 200 gram, a na 100 gram 123, czyli sporo. Jak na taki jogurt sporo, ale myślę, że jest megaśny. Megaśny. Naprawdę. Co będziemy potrzebować? Blaszka. Niby powinno być 20 średnica, ale moja ma 18, więc będzie troszkę mniejsza. Nie chcę większego robić, bo bym musiała robić z podwójnej porcji. Płatki owsiane, miód, masło orzechowe, banany. Tu polecimy trochę na łatwiznę. Mam gotowy budyń, a muszę się po prostu go pozbyć. I mam taki gotowy budyń i 4 paczki prawdopodobnie pójdą. Owoce. Owoce też mam w lodówce takie. One mi najczęściej służyły po treningu albo przed treningiem, a teraz nie ma treningów, no musimy się tego po prostu pozbyć. No i banany. Tu to zobaczycie później, to będziemy musieli odcedzić. Sok można sobie wypić, cokolwiek z nim zrobić i będziemy układać naszą tartę. Budyń może być robiony klasyczny budyń, najlepiej bez cukru, aczkolwiek może być z cukrem. Taki budyń, tak jak jest na przepisie, na paczce, taki budyń się robi. A jak podliczam to? Podliczam to w formie skrobi, bo to jakby nie patrzeć, ten budyń to jest po prostu skrobia. I to będziemy potrzebować.
Że nie waga kuchenna to jest, myślę, w diecie sportowej, w ogóle w jakiejkolwiek diecie najważniejsza sprawa. Micha, włączamy, tarujemy. Zaczniemy od 120 płatków owsianych. 120 gram. I taką tartę możesz sobie, nie wiem, na śniadanie robić. Mega jest fajna. Z tego ci wyjdzie około plus minus 8 porcji. Ręka matematyczki jest jak złoto. Ok, płaty mamy. Co dalej?
पिचकारी
10 miodu. Tarujemy. Op. Miodzik.
रंग पिचकारी
Oj, mamy trochę za dużo.
मत
Dobra, to niech zostanie, nie będziemy dawać cukru w ogóle. Bo tu też można cukier dać, ale w tym przypadku nie będziemy żadnego cukru dawać.
मत
Potem mamy też 10, no taruj się, masła orzechowego. Widzicie, jeszcze masełko nie otwarte. Więc mogę Wam polecić te masło orzechowe z Biedry, bo są różne masła orzechowe różnych firm, 99 i inne, ale z Biedry naprawdę też jest całkiem spoko. Tu też dajemy dyszkę.
मत मारो।
No właśnie. 8. Dyszka, równa dyszka. Fajnie. Co teraz? Teraz będzie brudna robota, niestety. Trzeba troszkę rączki wybrudzić. Waga na chwilę kuchenna idzie na bok. Możemy jeszcze odrobinkę, ale odrobinkę naprawdę dodać wody do tego. Tak tyczki, tyczki, tyczki malutkie. Łyżeczkę raptem. I musimy to wymieszać, żeby nam się to po prostu razem wszystko połączyło.
रंग पिचकारी
Szykuję sobie moją foremkę. Jest to moja foremka do takich mini torcików. No niestety, trzeba sobie jakoś radzić. Włożyłam sobie papierem. Mogłabym równie dobrze tym sprayem całym sobie wypsikać. Ale przez to, że to jest foremka do tortów, to po prostu sobie wyłożyłam papierem. W sumie to bez różnicy, czy to papier, czy jak wam wygodniej. To te nasze płatki wysypujemy, już wymieszane fajnie. I co robimy? I rozgniatamy na dno. Rozgniatamy na dno i na boki. Spód mamy gotowy i zrzucam do piekarnika 10-15 minut na 180 stopni. Nasz spód już siedzi w piekarniku. Teraz sobie weźmiemy te owoce, poodcedzamy. Spód mamy wyciągnięty i dajemy gotowy budyń. Zobaczymy albo dwa opakowania, albo cztery, zobaczymy.
ना करो ढिठाई, कलाई मोरी छोड़ो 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 छोड़ो ना करो ढिठाई, रंग पिचकारी मत मारो कन्हाई। जात रही मैं, जात रही, जात रही मैं जमुना जल भरने, जात रही मैं जमुना जल भरने, जात रही मैं जमुना जल भरने,
I tak fajną, szybką tartę owocową wiosenną mamy.
जात।
Tu gdzieś pewnie masz zaraz w mojej ręce makrosy. Takie są następujące. Myślę, że ma fajny skład, jeśli chodzi tutaj o dietetykę. No. Więc taka ekspresowa moja wersja jest. Oczywiście, tak jak mówiłam, budyń możecie sobie sami robić. Ja po prostu czyściłam lodówkę i ta tarta w sumie tak wyszła z takich przypadkowych dodatków. Ewentualnie dodatki mogą być borówy, maliny i na przykład, albo borówy, truskawka i na przykład mięta. To będzie wyjątkowy smak i na przykład delikatnie oprószone czekoladą z góry. No kto jak woli, naprawdę to jest wolność wyboru, jaką chcecie tartę, taką sobie robicie. To jest po prostu moja baza taka podstawowa, z jakiej można zrobić tartę. I naprawdę wychodzi tak, tak, naprawdę. Zmienia faktu, że za chwilę muszę pójść do sklepu, bo zobaczyłam, że nie mam foremek do tarty, albo jak mam, to bardzo, bardzo wielkie. Takie wielkie, że ohoho. A chcę znaleźć taką 20 cali i nie więcej, żeby taka była i po prostu nie więcej. Tyle mi chyba wystarczy. Cali. Cali? Może być cali w sumie. Cali, centymetrów, jeden kij. Wiadomo, o co chodzi.